Okej, jak wiecie, po prostu byłem w psychiatryku, nie? No i e, dużo rzeczy zaobserwowałem tam, ale, <laughs> ale tutaj akurat ta obserwacja e, to widziałem już jako dziecko, zaobserwowałem, już jako dorosły, na przykład w firmie i się pracuje. I teraz chciałbym Wam taką zależność pokazać, a mianowicie psychika a kalkulacja u dzieci i u dorosłych. Na przykład e, jak wybieramy, e, wybieramy sobie e, drużyny w grze. No jeżeli chodzi o ping-pong, tak, na przykład tu jestem ja, tu jest Polska, tu są Niemcy, nie? Służby i tak się bawią, raz tu, raz tu, raz tu, raz tu. E, no to co innego, nie? Bo tu masz tylko dwóch. Chociaż w tym przypadku masz więcej osób, nie? Ale <laughs> jeżeli grasz na przykład w ping-ponga, to masz tylko dwie osoby. Ale gry grupowe, piłka nożna, siatkówka, czy to na przykład rugby, to dzieci, zobaczcie, małe A i małe B, to są drużyny, tak? To tam pani wybiera, to Zbysiu, ty wybierasz dla A, Janina, ty wybierasz dla B. No i grają w piłkę, nie? No i teraz słuchajcie, umiejętność i wygrana się liczy. Czyli na początku wybierają tych, którzy mają największe umiejętności, żeby wygrać, tak? Raz ten najlepszego, raz ten najlepszego i raz znowu ten bierze najlepszego i ten najlepszego z grupy, co został, tak? I tak dalej, i tak dalej, aż do końca, kochani. Są wyjątki, na przykład zostawi sobie Marcina, e, bo na przykład go nie lubi, tak? No bo, albo na przykład zostawi Olę, no bo na przykład ktoś Oli nie lubi, czyli jej, bo go albo jej nie lubi. No okej, no ale dzieci, dzieci funkcjonują jakoś w miarę, tak? A teraz zobaczcie dorośli. Tutaj dochodzi kalkulacja. Na przykład macie spotkanie firmowe i teraz gracie w piłkę nożną. I teraz zobacz. Wybiera duży, duży Adam i duży Bogdan na przykład. No i co się dzieje? On kalkuluje, myśli, kurwa, lepiej wziąć szefa, nie? Bo jak go kopnę, bo jak pójdzie do innej drużyny, nie? I bym go kopnął, to może mnie zwolni z pracy. No weźmiemy czerwony, słuchajcie. No i on bierze na przykład nie, naj, nie najlepszego, on bierze sobie szefa, który nie potrafi za bardzo. Później bierze jakiegoś innego kolegi, bo z nim pracuje. Później bierze jakąś tam koleżankę po coś tam. Później coś tego i tak powoli, wiecie, nie patrzy, kto tam co potrafi, tylko dla siebie kalkuluje, nie? Tak działają dorośli. No i tutaj, wiecie, no duży Bogdan to samo, nie? On tutaj tak samo sobie myśli. <laughs> A to tego szefa mi zabrał, to teraz co tu zrobić, nie? I teraz pytanie, czy wygrać przeciwko szefowi, nie? No, <laughs> no i słuchajcie. No i tak to po prostu działa. Co to jest? No to jest po prostu dzisiejszy świat, moi milusińscy. To jest dzisiejszy świat.
No, kalkulacja bez granic. No widzicie, no, kalkulacja jest bez granic i to jest właśnie ten problem, bo nawet w takiej kalkulacji muszą być granice. No dobra, chyba się zmieściłem nawet w czasie.